Popatrzcie się, konkretne wydarzenie z życia Dawida. Był młodzieńcem, pasie owce swego ojca. No i tak od rana do wieczora, pasąc te stada, co robi? Gra na cytrze, ale nie tak, żeby było miło i przyjemnie. On grając uwielbia Boga. Popatrzcie, psalmy Dawidowe. Większość tych psalmów, które mamy w Słowie Bożym, to są Dawida. Wiele z nich to są od początku do końca pełne uwielbienie dla Boga. On od rana do wieczora, pasąc stada, uwielbia Boga i za wszystko Bogu dziękuje. Dawid już tyle wieków temu wiedział, że to podoba się Bogu. Dawid wiedział, że po to Bóg stworzył człowieka, żeby człowiek zachwycał się Bogiem i Boga adorował, Bogu dziękował i Bogu uwielbiał. Popatrzcie się, konkretne niedźwiedź zaatakował owce. A Dawid nie uciekał, tylko pogonił niedźwiedzia. Później lew. I co? To już nie uciekał. Pogonił lwa. Pogonił lwa. I tak czynił nieustannie, nieustannie grając, uwielbiał Boga, dziękował Bogu. I na tym Bogu nie zawiódł się nigdy. Jeśli my mamy w sobie takie serce. Przepraszam, ale przypomina mi się. Dla wielu, mam nadzieję, że nie chrześcijan tutaj, tylko w ogóle, modlić się, to prosić. O to, tamto, siamto. Jak się człowiekowi powie, a czy ty uwielbiasz Boga, czy ty Bogu dziękujesz? Nie bardzo wiedzą, jak to ugryźć. Nie bardzo wiedzą, o co chodzi. Okropne. Okropne. Tak życie Dawida młodego, jak pasterz. Ale później, po zwycięstwie nad Goliatem, zaczął stawać na czele oddziałów wojskowych i wszystkie bitwy, które prowadzi, zwycięża. Zwycięstwo za zwycięstwem. Niesamowite. Co? Gdy już jest dorosłym człowiekiem, gdy już staje się królem Izraela, Rozumiecie, że wtedy miał dużo, dużo więcej możliwości. Wyobraźcie sobie 400 osób. Najmuje 400 muzyków, grajków, którzy co? Dzień i noc na wymianę w świątyni jerozolimskiej wychwalają Boga, uwielbiają Boga. I w ten sposób prowadzi naród do największego rozkwitu. Zobaczcie, Księga Kronik, pierwsza Księga Kronik, rozdział 23, 30 wiersz, już czytam. Mieli stawać każdego rana, chodzi o Lewitów, by dziękować i wychwalać Pana. Tak samo wieczorem, tak samo wieczorem. Ci Lewici troszczyli się o dom Boży w Starym Testamencie. Wszystko, co tam było do zrobienia, robili. Ale to było rozporządzenie, Dawid tak chciał. I rano, i wieczorem przede wszystkim uwielbiali Boga, uwielbiali Boga. Dawid rozumiał, po co Pan Bóg stworzył człowieka. Pan Bóg rozumiał, Dawid rozumiał, że Bóg tego w sposób szczególny oczekuje od każdego z nas i robił to, i wpływał na innych, i wpływał na innych. Ezdrasza 3, 10b do 11. Już. Jest. Wtedy wystąpili kapłani w szatach uroczystych z trąbami i lewici, synowie Asafa, z cymbałami, by zgodnie z rozporządzeniem Dawida, króla izraelskiego, chwalić Pana. I zaśpiewali, chwaląc Pana i dziękując Mu. Dobry On, na wieki trwa Jego łaska dla Izraela. A cały lud podniósł na chwałę Pana krzyk głośny. Zobaczcie, co robi Dawid. Nie tylko sam chwali Boga, nie tylko sam zachwyca się Bogiem, ale daje rozporządzenie i pociąga do tego cały naród. I co? I cały naród idzie do niesamowitego rozkwitu. Niesamowitego rozkwitu wielkości. Kochani, bo może tak być, jak to patrzymy na Dawida, Izraelitów, jakie to jest ważne, bo Bóg jest cały czas ten sam. Pan Bóg się nic nie zmienił.
On to kocha. Dawid to rozumiał. Dawid to rozumiał. Umiał wpłynąć, szczególnie jako król, na swój naród, żeby to ludzie robili. 4000 muzyków. I to jest właśnie to, o co chodzi. I to jest to, o co chodzi. Idźmy jeszcze troszeczkę dalej. Pierwsza Kronik 23:5 już jest. Odźwiernych było 4000, a 4000 wychwalało Pana na instrumentach, które Dawid sprawił w tym celu. 4000. I nieustannie w świątyni uwielbiali Boga. Na wymianę i cały czas szła pieśń uwielbienia. I jeszcze druga Kronik 7:6. Już jest. Kapłani trwali przy swoich powinnościach, lewici zaś z instrumentami muzycznymi, które sprawił król Dawid, by wtórowały pieśnią na cześć Pana, bo na wieki Jego łaska, gdy Dawid wychwalał go za ich pośrednictwem. Słuchajcie, i to jest właśnie to, i to jest właśnie to. Całe serce sam osobiście włożył, a później wpłynął na swój naród, żeby uwielbiał Boga. I jeszcze tylko Izajasz 61:3 już jest. Aby pocieszał wszystkich zasmuconych, aby rozweselił płaczących na Syjonie, abym im wieniec dał zamiast popiołu, olejek radości zamiast szaty smutku, pieśń chwały zamiast przygnębienia na duchu. Jeśli człowiek uwielbia Boga, czyni to, co Pan Bóg kocha, to co? Zamiast popiołu daje mu chwałę. Zamiast olejek radości, zamiast szaty smutku, pieśń chwały, zamiast przygnębienia na duchu. To było przy powołaniu proroka Izajasza. Co to znaczy, siostry, bracia? Gdy uwielbiamy Boga, tak jak to pisze Maria Wadia, Bóg otacza nas swoim płaszczem chwały. A jeśli Bóg otacza nas swoim płaszczem chwały, to diabeł może sobie pomachać. I o to chodzi. I o to chodzi. Diabeł może się denerwować i bardzo dobrze. I to jest właśnie to, o co chodzi. Pomyślcie, moja mądrość, czy za tym stoi sam Pan Bóg, Jego Słowo? A to już jest nie do ruszenia. Do ruszenia. Popatrzcie się, tylko leciutko dotknęliśmy Starego Testamentu przez Dawida. Dawid to czynił, zachęcał swój naród, swoich ludzi do tego, też to czynili. Doprowadził do największego rozkwitu swój Izraela. Popatrzcie się, ja nie wiem za jaki czas, ale za jakiś czas będzie, myślę, że każdemu z nas będzie dane to, że będziemy mogli stanąć przed królem Dawida i porozmawiać z nim. I co? I myślę, że jeśli my to pięknie kupimy w swoje życie, rozumiecie? Bo to nie jest takie proste. To intelektualnie to jest takie proste, oczywiste, jak ho, ho, ho. Przeprowadzić to z głowy do serca, do swojego życia, nie jest takie proste, ale to jest niezwykle ważne. To jest niezwykle ważne. I popatrzcie się, i to jest najlepszy sposób na to, by się mądrze bronić przed atakami złego. Ale kochani, ktoś powie Stary Testament, szybciutko, tak króciutko jeszcze Nowy Testament. Musimy, dlaczego? No bo Stary Testament oczywiście, no proszę księdza, to tyle wieków temu, a kto to wie, jak to było i tak dalej, i tak dalej. Różne takie. Nowy Testament. Rozumiemy, że w Starym Testamencie byli prorocy, ludzie wybrani przez Boga, niesamowicie uposażeni przez Pana Boga, przez których Pan Bóg objawiał swoją wolę. Ale w Nowym Testamencie już mamy samego Pana Jezusa, Syna Boga Najwyższego, który naucza wprost. I zobaczcie się, tylko odwołam się do dwóch miejsc w Słowie Bożym. Na pewno pamiętacie. 10 trędowatych. Proszą Pana Jezusa, żeby ich uzdrowił. Rozumiemy, trąd był nie do uleczenia wtedy. To była nieuleczalna choroba. A Pan Jezus, zauważcie, idźcie, pokażcie się kapłanom. Kapłani urzędowo mieli stwierdzić, że są zdrowi. Tak to oni musieli się izolować od ludzi. Nie? I patrzcie się, dopiero wtedy, gdy szli, dokonał się akt uzdrowienia. Dopiero wtedy zostali uzdrowieni. Uwierzyli, poszli, zostali uzdrowieni. I co? I to teraz chcę wyeksponować. Z całej dziesiątki tylko jeden rozumiał serce Boga. Tylko jeden od razu wrócił do Jezusa i dziękuję Mu za to, co się stało. I dziękuję Mu za to, co się stało. A patrzcie się, a jak reaguje Pan? A gdzie są pozostali? Czyż nie 10?
Ten człowiek pojął, co Pan Bóg kocha. Przy pierwszym uzdrowieniu uzdrowił jego ciało. Trąd poszedł precz. Ale gdy przyszedł podziękować, Pan Bóg, jestem tak myślę, tak przekonany, że uzdrowił jego duszę. Bo wtedy ten człowiek rozumiał, jaka jest ważna wdzięczność. Jak Pan Bóg wtedy błogosławi. Może w jakimś sensie myślę, że można tak, myślę, że nie przesadzam, ale że nie imponuję na siłę temu człowiekowi, ale on zrozumiał, co znaczy dziękować Bogu i Boga wielbić nieustannie. Popatrzcie się, większość z was, tak mi się wydaje, ma swoje dzieci. Na różne sposoby troszczycie się o te dzieci. To jest normalne. To jest normalne. Popatrzcie się, jeśli to dziecko, zrobiłeś coś dla niego i to dziecko później z takimi dużymi oczyma wpatrzone w takie w ciebie, tata, mamo, jak ja ci dziękuję, jak ja się cieszę. Słuchajcie, najtwardszy facet wzrusza się. Czasem do łez. Czasem do łez. Dokładnie jest z Panem Bogiem. Kochani, zrozumcie jedną rzecz. Dla Pana Boga dawać nam dużo jest pryszczem, to jest drobiazg. A kiedy Pan Bóg daje dużo? Kiedy widzi, że człowiek jest wdzięczny i wielbiący. Dlaczego? Bo jeśli nie ma tej wdzięczności, tego uwielbienia, wszystkie dary Boże obracają się na to, by umocnić ludzką pychę. Każdy z nas jest trochę pyszny. A jeśli jest pycha po zawodach, najczystszy szatański grzech. Diabeł nie zgrzeszył tym, że ukradł czy cudzołożył. On tylko chciał być pierwszy. Prosto. Dlatego to jest takie ważne. Wdzięczność, uwielbienie. Za co się tylko da, za rękę, za nogę. Popatrzcie się, szczęśliwie przyjechałem dzisiaj tutaj do was i słuchajcie, i trafiłem do kaplicy. No klasa, no duża klasa, no nie? I wcale się za wiele nie namordowałem. Oczywiście pomogła mi maszyna, ale jakkolwiek było, no. Jeszcze jeden moment. Ustanowienie Eucharystii w Nowym Testamencie. Pan Jezus, rozumiecie, od czego zaczyna ustanowienie Eucharystii? Cytuję, odmówiwszy dziękczynienie. Łukasz 22:19.
Pan Jezus najpierw dziękuje Ojcu. Dlaczego? Bo Jezus wie, że przez ustanowienie Eucharystii, przez wszystkie wieki będzie blisko, bardzo blisko człowieka. Nosimy go w sobie. Rozumiecie? Jak Bóg się cieszy. Jak Bóg się cieszy. I najpierw zaczyna dziękować i dziękuje Bogu. Dziękuje i wielbi. I myślę, że tak króciutko te dwa momenty wystarczą, żeby pokazać, że to nie było obce Jezusowi. On dziękował swojemu Ojcu, Bogu Ojcu, za co się tylko dało. I tego dziękczynienia. Popatrzcie się, jak często w Piśmie Świętym Jezus, apostołowie gdzieś tam, a Jezus jeszcze w pociemku szedł i modlił się. Myślicie, że on prosił Ojca, żeby mu Ojciec coś tam dał? Ja w to nie wierzę. On wielbił Ojca. Dziękował i wielbił Ojca. Popatrzcie się, jeszcze króciutko o Matce Bożej i o świętym Michale. Archaniele, Matka Boża. Pamiętamy scenę w Kanie Galilejskiej, no nie? I rozumiecie, a skądże mi to, Elżbieta? Fajnie. Ojejku, jaką teraz wyskoczyłem. W każdym razie, jak Pan Jezus staje, przepraszam, nie Pan Jezus, Matka Boża staje przed Elżbietą, Elżbieta mówi rzeczy niezwykłe. No jak? Skąd? Po Matce Bożej nie było widać jeszcze, że ona jest w stanie błogosławionym. Ona nie mogła po ludzku oczyma widzieć, że Matka Boża jest w stanie błogosławionym, że nosi pod sercem Jezusa. A już w ogóle nie mogła wiedzieć, że nosi w sercu Boga. A skądże mi to, że matka mojego Pana, Boga. I co, jak reaguje Maryja? Uwielbia Boga. I jestem przekonany, bracia, siostry, że to był styl życia Maryi. Ona nieustannie starała się widzieć, jak Bóg się o nią troszczy. I nieustannie Bogu dziękowała i Boga uwielbiała. To nie tylko było w Ain Karim. To było nieustannie. I co? Jestem przekonany, że tego Pan Bóg oczekuje od każdego z nas. Powiem więcej. A nie mam cienia wątpliwości, że diabeł na uszach staje, żebyśmy tego nie robili.
Jeśli człowiek to robi, serce Boga się wzrusza. I Pan Bóg niesamowicie odpowiada uwielbieniem. Przepraszam, błogosławieństwem dla tego człowieka. Super, i to jest to, o co chodzi. I to jest coś, co najbardziej nas broni przed wszelkimi atakami złego. I słuchajcie, czasem, króciutko święty Michał Archanioł. Pytam ludzi, jak święty Michał Archanioł walczy z diabłem? Rozumiecie, miecz i tak dalej, nie? Ja się przepraszam, śmieję się, bo my tego nigdy nie zobaczymy, no nie? Ale popatrzcie się, Słowo Boże, jak Michał Archanioł walczy z diabłem? Diabeł non serviam, buntuje się, upadły anioł. Jest totalna degradacja. On był najdoskonalszy z wszystkich aniołów. Totalna degradacja. A święty Michał Archanioł wciąż zachwyca się Bogiem. No kto jak Bóg? No kto? I cały czas Boga uwielbia. Wzrusza się serce Boga. Wzrusza się serce Boga i niesamowicie błogosławi. Bracia, siostry, już kończę. Syntetyzując, podsumując, nie dajcie się oszukać. Wielu robi tak, że no jak najwięcej, jak najwięcej, jeszcze jak najwięcej, żeby znać te zagrożenia duchowe, jest ich tak dużo, no to jeszcze, żeby być czujnym. Ważna jest czujność. Ważne jest to, żeby po prostu uważać. Ale najważniejsze jest to, od czegośmy zaczęli, mieć zażyłość z Maryją. Najważniejsze jest to, żeby żyć wdzięcznością i uwielbieniem dla Boga. Słuchajcie, to nie chodzi o jakieś wielkie rzeczy, szukanie jakichś wielkich modlitw. Chodzi o taką prostą rzecz. Coś mi się udało. Popatrzcie się, no przyjechałem tutaj, no nie? To nie jest takie proste, jest coś takiego. I w cały czas, tak od razu na gorąco, wdzięczność, uwielbienie. Bóg czyta nasze serca. Jeśli widzisz, że jest dużo tej wdzięczności, tego uwielbienia, zły nic nie może, choćby bardzo chciał. Zły się bardzo denerwuje. Chwała Panu. Amen.